Siema, jestem Marek.
To mój mały brat George.
Jestem Marcin.
To mama świnka. A to tata Świnka.
Harry Potter!
Peppa. Mały Aleksander.
Kutasek.
Dzisiaj przybywają z wizytą kuzyni Peppy i George'a.
Mamo, kiedy przyjedzie do nas kuzynka Chloe?
Hitler.
Już niebawem, Peppo. Pamiętasz, że przyjedzie też mały Aleksander?
Oj, małe dzieci ciągle płaczą.
Srają.
Są takie hałaśliwe.
Jestem pewien, że mały Aleksander nie będzie hałaśliwy.
Co to za hałas?
Czy to alarm samochodowy?
Nie, to mały Aleksander.
Witaj, Peppo! Witaj, George! Witaj, kuzynko Chloe!
Witam wszystkich!
Witaj, wujku Świnko!
2000 years later.
Witajcie!
Mamusiu, co ci powiedział pan osiołek?
Zapytał, czy Delfina Osiołek może do nas przyjechać.
Lubię pociągi.
Ojejku!
Delfina Osiołek jest wyjątkową przyjaciółką Peppy z Francji.
Mała Delfina przyjedzie do nas poćwiczyć angielski.
Hurra!
Musimy się śpieszyć. Pociąg Delfiny zaraz przyjedzie.
Ciuch, ciuch.
Ostatnia stacja, wysiadać!
To pociąg Delfiny! O, Delfina!
Delfin?
Bonjour, to dzień dobry po francusku.
Skiłaj daj papa.
Bonjour!
Pan Żul.
Bonjour.
Bonjour, panie osiołku. Wielkie nieba. Delfina ma taką ogromną walizę?
Tak, Delfina zabrała ze sobą tylko trochę niezbędnych rzeczy, których tu nie macie.
Trochę.
Ser, chleb, pomidory, wodę. <laughs> Au revoir, Delfin. Przyjadę po ciebie jutro wieczorem.
Gdzie mam położyć bagaż Delfiny?
W moim pokoju. Przecież będziemy mieszkały razem.
O. O. Ten bagaż jest tylko na jednodniowy pobyt?
O tak. Dlatego spakowałam tylko swój najmniejszy kuferek.
Co?
O.
No, Delfina przyjechała tu poćwiczyć angielski. Wszyscy musimy jej w tym pomóc.
Tak, mamusiu.
Muszę państwa przeprosić, że nie najlepiej mówię po angielsku.
Mówisz całkiem nieźle.
Bardzo pan miły.
Psychiczny na łeb.
Mam kłopoty z angielską gramatyką. Czy może mi pan pomóc?
Oczywiście. Jestem ekspertem od gramatyki. Słucham cię.
Jaką formę mają angielskie bezokoliczniki nieregularne, jeśli są w czasie przeszłym?
Zrobiło się bardzo późno. Gdzie pościelimy łóżko dla Delfiny?
Mamo, mamo! Czy Delfina może spać ze mną? Weźmiemy dwie poduszki.
Doskonały pomysł.
Peppa i Delfina położyły się do łóżka.
A A A A A O O O O A A.